Siema, jestem Tritsus i witam was w pierwszej w Polsce edycji Zgadnij Kto w Brawl Stars. Zobaczcie, przygotowaliśmy specjalną planszę i będziemy się mierzyć o to, kto z nas lepiej zna wszystkich zadymiarzy. W pierwszej rundzie zmierzę się ja z Zipkiem, zobaczymy, jak nam pójdzie. Musimy zacząć pierwszą rundę od wybrania obydwu naszych zadymiarzy i niestety nie mamy tego na środek, więc musimy go jakoś zaznaczyć jakimś...
Okej, czyli palcem po prostu pokazujemy, którego wybieramy.
Można? Tak, na samym początku, no.
Dobra, to na razie zamykam oczy, dawaj, wybierz swojego.
Wybieram w takim razie tego zadymiarza.
Nie mogę ci powiedzieć, stary.
<laughs> Dobra, ja wybieram tego.
Czekaj, bo nie wiem. A, dobra. Dobra, panowie, zaczynamy. Który z was zaczyna pierwsze pytanie?
Dobra, Zipek, zacznij. Jesteś gościem, tak, więc...
Tak, ja pierwszy? Okej, no dobra, zastanówmy się. Pierwsze pytanie jest najważniejsze, żeby wyeliminować jak najwięcej po prostu tutaj pól. I widzę, że dużo postaci ma... Ale dobra, czekaj, nie, zaraz. O, wiem. Czy twoja postać jest legendarnym zadymiarzem?
O kurna, stary.
Co?
Nie jestem pewien, nie?
Tak?
Jestem na 90% pewien, że nie. No, potwierdziło się, nie jest.
Nie jest legendarnym zadymiarzem? Dobra, czyli tak. Ten odpada, ten odpada, ten odpada. Dobra, to Kit jest legendarny?
Tak.
Dobra, Kit spada. Ty, nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. Sandy jest na pewno legendarnym. Gale, bla, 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 bla. Pytanie, czy on jest legendarny?
Chyba Cornelius jest legendarny ziom.
Jest legendarny, czyli też odpada. Meg odpada nawet? Nie mam Meg.
Ale stary, jakie pytanie? Już prawie połowę wyeliminowałeś.
No.
Ja mam równie mocne pytanie, ponieważ czy twoja postać jest mężczyzną?
Czy moja postać jest mężczyzną? Jest.
Okej, czyli w takim razie odpada Kotlet, czy tam Colgate, BB.
Chyba.
Odpada Eve, odpada Meg. Kurde, mogłem się zapytać, czy jest facetem. Chyba już wszystkie...
Co, ty tylko tyle?
Tak, no.
Zobacz, ja prawie całą planszę zdjąłem, a ty co?
Stary
Dobra.
Trochę lipa, ale Zipek, masz już drugie pytanie?
Tak, mam drugie pytanie. Jestem gotowy. Czy twoja postać ma kolor niebieski?
Nie ma.
Nie ma. Okej, czyli wszystkich, którzy mają, usuwamy. Czyli tak, raz, dwa, trzy.
Czystki, stary.
To jest niebieski?
No stary.
Chyba jest, nie? To jest niebieski, to jest niebieski. Tu.
Ja bym to wziął jako niebieski, stary.
No właśnie.
Ma element niebieskiego.
A to? Czy to też jest niebieski?
Oj, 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 oj.
Usama. Tu też jest taki fragment. Dobra, to zostawiam, bo może się okazać, że po prostu...
Mhm.
Dobra, okej.
Czy twój zadymiarz ma nakrycie głowy?
Stary.
Nie ma.
Wywalamy jego, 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 o kurde, jego, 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 jego,
Jezu, ile? Co jest grane?
Dobrze zasadził.
jego.
A on nie ma nakrycia głowy?
Ja.
Squeak? Nie ma.
No, okej.
Dobra, słuchaj, mam kolejne pytanie. Czy twój zadymiarz szczerzy zęby? Więc zobaczymy.
No, w sensie szczerze zęby, jako że się uśmiecha ogólnie, tak?
Że widać mu zęby, jak się uśmiecha.
Nie wiem.
<laughs> Jak to nie wiem?
<laughs> Jak to? Ej, sędzia, sędzia, proszę o pomoc.
Stary. Ja nie wiem, co mam teraz zrobić, no.
Czekaj, no. Muszę zobaczyć.
Nie mogę za niego podjąć decyzji, stary, no.
No to prawda, ale...
To jest odpowiedź tak albo nie.
Właśnie.
No dobra, to chyba są zęby, no to tak.
Ale żeś mi podpowiedź dał.
To chyba są zęby.
To chyba są zęby. B odpada. Tutaj Bajor?
Bibi, bye bye.
Bajor? Jak on się nazywał? Brian?
Byron?
Byron <laughs> odpada.
Brian.
Hank odpada. I ten robocik odpada. I mam samych, co strzeżą zęby.
No.
Okej, dobra, Co będzie?
Ale mam jedną podpowiedź. On powiedział, że to chyba są zęby, więc automatycznie mogę Chestera wywalić, kolejarza, tego, sama, tego i zostały mi dwie. Mam robota, który szczerzy zęby i mam tego.
I co ty teraz?
Dwa mu zostały.
Co ty teraz zrobisz?
Co on teraz zrobi? Ja nie wiem, jak on ma to wygrać?
Czy twoja postać jest człowiekiem?
Nie.
Kurde.
Nie jest człowiekiem. O kurde, to jest mocne pytanie.
<laughs>
Nie, to jest przerąbane pytanie.
Nie?
Stary, nic mi to nie pomogło, bo przy...
Ziomal! Ale jakby było odwrotnie, to by ci mega pomogło.
Tak, to wtedy mi zostało dwóch, więc zaryzykowałem po prostu, no.
Mhm. No to stary, no niestety.
Strzelasz czy nie?
Strzelam, no a co? Co ja będę? Muszę strzelić. Czy twoja postać to paruwa?
A to jest ten. Myślałem, że...
Do?
Okej. Tak, no.
Tak!
Tak.
Mamy
Jest!
Kurna.
zwycięzcę, proszę państwa!
Damn. Dobra, udało mu się. W następnej rundzie będziemy zmieniać wszystkich zadymiarzy i zaczynam tym razem ja.
Czas na drugą rundę. Zaczynamy.
Okej. Mamy teraz wiele OG zadymiarzy takich. Wiktor nie gra aż tak w Brawla, więc Zipek będzie musiał trochę czuwać, dlatego że będziemy teraz zadawali bardziej szczegółowe pytania niż o ich wygląd. Zobaczmy w takim razie, możesz zaczynać.
Zacznijmy od wyboru postaci w takim razie, stary.
A, w sumie racja.
I co? Co sobie wybierasz, Wiktor? O czym myślisz? Masz jakieś pytanie do mnie?
Ktoś, kto jest taki...
To ci mogę wskazać coś?
Ktoś, nie, stary, ja po wyglądzie. Ktoś, kto jest taki unique, który nie wygląda jak reszta, czyli wezmę to.
Mhm. Ale pamiętaj, że teraz nie gadamy o wyglądzie. Teraz bardziej się skupiamy też na gierce.
To trochę słabo, stary. Wybieram tego.
Dobra.
To jest jakiś ślimak? Nie.
Kim nie grał Wiktor, żeby nie wiedział totalnie, co robi ten zadymiarz, nie?
Stary, ja myślę, że ponad połową z tych.
Ja kojarzę trzy postacie stąd.
No więc wybierzemy w takim razie najcięższą dla niego, którą na pewno nie grał i to będzie easy. Ty musisz się odwrócić. Więc wybieramy jego.
A, okej, dobra, w porządku.
Zipku, będę potrzebował twojego mega wsparcia, ale zadam pierwsze pytanie.
No dobra, dawaj.
Stary, jakie byś zadał pierwsze pytanie?
<laughs>
O, stary, czy twoja postać strzela?
To jest dobre pytanie.
Tak.
Zipek, która
No to tak, strzela ta, strzela ta, ta nie strzela. Ten strzela, strzela, ten... O kurde, to jest ciężkie, bo on rzuca bumerangiem, więc jakby...
nie strzela chyba.
Czy strzela, czy nie strzela?
Strzela.
Dobra, ten strzela, kiełek strzela, w sensie...
Strzela, czyli czy na odległość atakuje, a nie wręcz.
Tak, no.
Ta, a, czy na odległość, okej. Czyli tak, ten na odległość, na odległość, na odległość.
A ten, tego pominąłeś.
Ten?
Nie, nie ten.
Ten też na odległość.
Okej.
Na odległość, na odległość.
O nie! Jak w złą stronę zadałem pytanie.
Ja myślałem o tym pytaniu też, co nie?
Na odległość, na odległość.
Co Wiktor miał zadać.
Ten jest na nieodległość.
Co jest?
Ten nie jest na odległość. Ten nie jest na odległość.
No to kojarzę. Ona chyba nie jest na odległość.
A to co to jest? To na samym dole. No i ten nie jest na odległość, na pewno. A ta ostatnia w okularach to co to jest?
To jest Jackie, ona nawala młotem pneumatycznym, no.
Czyli to jest ta zwierzę. Czyli też nie na odległość.
Nie w tą stronę zadałem pytanie niestety.
Dobra, ja muszę wejść w Brawla na chwilę. Dobra, czy twoja postać leczy?
Nie.
Nie leczy.
Nie, nie leczy.
Dobra, to teraz musisz sprawdzić, czy na pewno. Jean leczy na gadżecie. Kiełek leczy na gadżecie. Rosa leczy na gadżecie. Pam też leczy na gadżecie.
Ogólnie leczy, zawsze.
Ogólnie leczy zawsze. Tu był Poco? Nie było Poco?
Nie było? To nawet ja wiem, że nie było Poco.
Nie.
Nie wiem, czy ktoś...
Stary, masz jeszcze jedną postać, ja widzę, że leczy, która leczy.
Ems chyba odepchnięcie jej leczy, czy nie?
Nie, nie o to mi chodziło.
Nie?
Chodziło mi o Jessie, która leczy wieżyczkę.
Okej, w sensie, no dobra, niech będzie. Znaczy Edgar leczy, stary.
Pytanie, czy Nita nie ma. Edgar leczy, ma gadżet, no, to prawda.
Tak, no, w sensie Star Power akurat. No to dobra, tyle.
Czy twoja postać ma powyżej przeciętnej życia?
Czy jest tankiem?
Czy jest tankiem, no?
O kurde, to jest mega ciężkie pytanie.
Nie, moja postać nie jest tankiem.
No to git.
O kurde. Ból jest taki w miarę tankiem.
Ona jest tankiem, ona jest tankiem, ona jest tankiem.
Ból jest tankiem.
Nita nie jest tankiem.
Nie jest tankiem?
Ma miśka, który jest tankowaty, tylko... No na pewno spada ci tutaj...
Kto tu jeszcze będzie?
El Primo jest tankiem.
On jest tankiem.
On już go nie było. Nie, Low nie jest tankiem.
Ten.
Pam jest lekkim tankiem.
Mhm.
Nie lekkim, mocnym.
To stary, to w ogóle jest chyba wszystko.
Mocnym tankiem. Co jest? Czemu tak mało?
Tylko dwóch.
Czy twoja postać ma ulta, którego stawia? To są te cztery tutaj zadymiarze, ale nie mam pomysłu na lepsze.
Co jest?
Czyli patrz, no ośmiobitowiec, Mr. P, Penny, Nita. No nie stawia, czyli patrzcie.
Nie, nie, nie stawia, stary. Nie stawia się.
Mam tak, raz, dwa, trzy, cztery.
Mocno wyczesał.
Dobra, no to jeszcze jego zaliczmy i tyle.
Do ładowania, nie? No dobra, ładnie, ładnie. Widzę tutaj.
Mhm. To czy twoja postać posiada jakąś możliwość hiperdoładowania?
Jest w miarę porówno.
Nie posiada.
O, uwaga.
Się wchodzi w postaci
Logic ma, czyli odpada.
Ma.
Ta.
Szelka hiperdoładowanie ma.
Ma.
Też ma, no.
Puf, Jessie? Jessie ma.
Ma. Ból to, a, bóla nie macie już.
Pingwinka mamy jeszcze.
Nie ma.
Gofra.
Gofra?
No, Grifa.
No, on nie ma.
Nita.
Nita nie ma.
Ja nie mogę, czyli co? Dwie albo trzy postacie chyba tylko i wyłącznie.
Dwie albo trzy, a Ernest cztery, czyli stary idzie mega równo.
Dobra, czy ult twojej postaci jest na blisko czy na daleko?
Na daleko.
Kurde.
<laughs> Trzeba było nie zadawać.
Tak.
Nie, na daleko, no to ona, on, tej nie, ten.
Czy jest na daleko? Stary, czy ult jest na daleko i zabrałeś EMZ? Chciałeś ten? A ult nie jest...
No, jest dookoła tylko.
No właśnie, ale jest na daleko.
No dobra, niech będzie.
Nie no, spokojnie, spokojnie, na blisko to jest, wiesz.
No ale jej też bym nie dał, że na daleko ma ulta, stary, to kółko wokół niej, nie? Ściąga tylko.
Mhm.
Ale czy to jest Jackie?
Stary, możesz to zadać w kolejnym pytaniu.
Dobra, to jej jeszcze nie wywalam. On ma na daleko.
Dobra, to ja jako tutaj, ja zdecyduję. Ult na daleko, tak?
Mhm, no właśnie.
<laughs> Ej, bez kitu. To jest na daleko, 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 to jest na daleko.
On ma takiego samego jak Frank.
To jest też na daleko w sumie.
No.
No to po prostu tyle zostało, no i tyle.
No wszystko się zgadza teraz. Tyle zostało, no.
No.
Moje pytanie z mojej strony. Czy twoja postać to 8-bit?
Nie.
I co, będziesz teraz po kolei, tak po prostu iść?
Tak.
Z każdym, okej.
Ale stary, nie zdradzaj mu tylko tego.
Dobra, dawaj. Strzel sobie też.
Dobra, czy twoja postać to Jackie?
Nie. Czy... Jak się ten ziom nazywa?
Karol.
Karl? Czy twoja postać to Karl?
Nie. Czy ult twojej postaci niszczy ściany?
Chyba nie.
Brock odpada, Frank odpada, El Primo odpada, Bull odpada,
Wow! O!
Oj!
Bo odpada.
Mhm.
Tyle, no.
Dobra, jemu zostało 5 postaci tylko i wyłącznie.
Dobra. Dobra. Czy twoja postać to pan P?
Nie.
Kurde.
Stary, wiesz, jakie masz szanse, że trafisz?
Czy ult twojej postaci spowalnia?
Nie, nie spowolnię.
Ale stun to też spowolnienie. Czyli już wiem, kto to.
No dobra, czy twoja postać to... Jak on się nazywa, ten z rakietami?
Brock.
Brock. Brock?
Nie. Czy twoja postać to Buzz?
Nie.
Jak to?
Nie no tak.
<laughs> Jest! Udało mi się, zarąbiście. Dziękuję bardzo. Więc ostatnia runda, w której będą uczestniczyć chłopaki, czyli Zipek kontra Wiktor. Ogólnie taki sam odcinek będzie także u Zipka na kanale, więc wbijajcie, jeżeli wam się po prostu podoba, a wy zaczynajcie od wyboru zadymiarza.
To kto zaczyna?
Ja chcę tego. 3, 4. 3, 4.
<laughs>
3, 4. Tego bym chciał.
Okej, spoko.
Tego.
Ja wybieram... Okej, już weź zamknij to muszę.
Mhm, dobra.
Ja wybierałem pierwszy, więc zaczynaj z pytaniem.
To moje pytanie brzmi, czy twoja postać jest robotem, mój kolego? Czy jest robotem? Stary, tu jest tyle robotów.
Nie jest. Nie jest.
Nie jest robotem, czyli tak. Stu odpada i bardzo dobrze. Tick odpada, <laughs> Surge odpada. Lodzik nie jest robotem, nie? Nie.
Chyba nie.
Rico na pewno odpada. To co to jest za postać? Jak ona się nazywa, stary?
Otis, on nie jest robotem.
Otis. A to co to jest? To jest Max, a to nie.
No Barley odpada na pewno.
Barley odpada, rzeczywiście. Ten nie wiem jak się nazywa.
Nie, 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 nie.
Tara?
Nie.
Nie jest robotem. Poco?
Nie, Daryl jest.
Dalej, okej.
Czy twoja postać jest płci żeńskiej?
Tak.
Uuu. Normalny ziom.
Tak, tak, tak.
Co? To jest laska, to jest Tara, tak.
To jest laska. Tak, tak. To?
To jest laska.
To?
To nie jest laska.
To jest dziewczyna, to jest dziewczyna. To jest stary, nie dziewczyna, to nie dziewczyna.
Co jest grane?
To nie jest dziewczyna, to nie to?
To nie jest dziewczyna.
Oj.
Ty, już skończ, już, wyżej nie patrz.
To jeszcze nie jest kobieta, to nie jest to?
Nie, nie.
O co chodzi?
No, to?
Co jest?
<laughs> Nie. No, ten też.
Jakie pytanie?
No i ten. Ha!
To jest pierwsze pytanie.
LOL!
Co tu się stało? No dobra, czy twoja postać jest...
Mężczyzną. <laughs>
Jest jakkolwiek związana ze zwierzęciem, no? Zwierzę.
Nie jest.
Nie jest?
Jest.
Czyli tak, lodzik odpada. To i co to jest? A to jest ta rakietnica, czyli odpada. Bo jest związana, tak? Jest związana. To co to jest za postać?
Ale nie liną, stary.
Okej.
Janet.
Janet to jest co to za postać?
Nie, no laska normalna.
Po prostu, czyli odpada. No to tutaj Puffs zostaje, Mortis odpada, Colt odpada, Gil odpada. To Odpada. Co to jest? To jest zwierzę tutaj?
No w sensie on jest trochę kałamarnicą, stary, w sumie.
Mhm, okej, a to jest w sumie taka płaszczka.
Czyli jest związany mackami, stary.
Ona jest taką żabą z wężem.
Ta jest z pszczołą związana. Kiełek jest jakoś związany ze zwierzęciem, czy nie?
W sensie funk, kieł, bo kiełek to jest ten, co rzuca piłkami.
A, no tak. No.
Funk nie jest.
Nie jest. Max.
Nie.
Ten jest małpiszonem. Tego odwalamy, tego odwalamy, Tarę odwalamy.
Stary, no i patrz co, jak wyczyściłeś, stary.
Poko? Poko też, nie?
Ja pierdzielę.
Co jest? Jaka
Ale
Ja
Mocno,
runda?
runda mistrzów.
pierdzielę.
mocno, mocno.
Wow.
Dobra, czy twoja postać pokazuje zęby?
Nie.
Uuu.
Dobra, czyli ja strzelam. Czy twoja postać jest małpą? W sensie chodzi mi o Miko.
Tak.
Tak! Miko!
Zgadłeś.
Jest!
Ja pierdzielę, co za runda!
Małpiszon! Co się stało?
Mocno, stary, mocno.
Ej, Wiktor, tak zacząć, jak skończyć po prostu jaki przegryw na maksa.
No, dobra, więc dziękuję za oglądanie odcinka, zostawcie łapkę i subskrybujcie, to wtedy nagramy dla was więcej teleturniej. To na tyle, na razie.